Jest 26 stopni, albo 27, jakbym powiedział. I to jest właśnie Costa del Sol. To jest to, co kocham. <laughs> Przed chwilą się kąpałem w wodzie. Jeszcze jestem mokry. <laughs> Zima, nie zima, ciepło. Jak jest zachmurzone, to jest chłodno. 15. Ale jak jest słońce, to jest tak jak teraz. Koniec grudnia, prawie styczeń. Nie wiem, dzisiaj który jest? 27. A to są takie małe rybki. Ale kurwa nie widać ich teraz. Ale kurwa byłby sposób, żeby... Ale dobra, chuj z tymi rybami. Chciałem je jakoś łowić. Oj kurwa. Jak ja kocham to miejsce. To jest Costa del Sol. I ludzie mówią o jakiejś depresji, gdzieś tam wrzucają filmy na YouTube. Czym jest depresja? Ale nikt nigdy chyba, kurwa, przez całą ewolucję ludzkości nie wpadł na to, że tropiki to właśnie to jest region, gdzie depresja nie ma tutaj żadnego miejsca. Jak możesz być zdołowany, kurwa? Jak człowiek może być zdołowany czymkolwiek, obojętnie, czy to jest depresja jakaś przyczynowa, bo ktoś ci odeszedł, bo coś tam straciłeś. Nie ma czegoś takiego w ogóle w tropikach, kurwa. W tropikach jest tylko jedno, radość, kurwa, i zapamiętać to raz na zawsze. To jest tylko radość. Słońce wychodzi, to w mózgu jest tyle endorfin. Ja jestem teraz tak pobudzony, jakby mi ktoś wysypał kilogram amfetaminy, kurwa. Przed chwilą jak wbiłem do tej wody, to kurwa tsunami poszło na drugi brzeg, kurwa. <laughs> Taką falę stworzyłem. <laughs> Dlatego polecam wszystkim, kto ma jakiegoś życiowego doła albo cokolwiek. Słońce sprawi, że tylko kurwa będziesz zadowolony, zadowolona. <laughs> No bo jak można inaczej się czuć, kurwa, jak jest, kurwa, jak słońce napierdziela ci w twarz, Daje ci tyle energii, że mózg nie może się w ogóle zdołować. Tutaj nie można jakimś dołem żyć, bo to jakby nie da się, kurwa, no nie da się, no. To słońce sprawia, że w ogóle, kurwa, nie, no człowiek nie potrafi myśleć o niczym, tylko o czymś przyjemnym albo nic nie myśleć, kurwa. <laughs> Dobra, kończę, ale jestem dzisiaj podekscytowany. Ała, kurwa, sól mnie parzy trochę. Bo kurwa mam jakieś ranki na nogach, a teraz żem się wjebał i sól mnie parzy. Wjebałem się do wody.